Nazywa ta gra.
Eee, co się resetowało.
Hejo, z tej strony Eleven.
Ja...
Serdecznie.
Hejo, z tej strony... Hejo,
Ale muszę chwilę
Kuchni.
hejo, z tej strony Eleven.
wyłączyć, bo...
Hej, hejo, hejo, z tej strony... Hej, hejo, z tej...
Nie, e, e.
Proszę, okro...
Mam mindfucka, bo kamera jest krzy...
Zamknij...
Cześć, siemanko, z tej strony Nesko sześć osiemdziesiąt dziewięć, przepraszam.
Sześć,
<laughs>
Ej, bo mi się kamera, Karol...
Pod E się otwiera, pod G rzuca się buto... I w p... dostał.
But! Darmowy but! No musi się to jakoś dać biegać.
A spójrz do góry!
No. Co z tego?
Fajne, fajne.
<gasps> Bandaż! Bandaż! Bandaż!
O.
O! <laughs> What the fuck?
<coughs>
Pokonałem go! Jestem, o, patrz, buta, daj buta.
O, dzięki za buta. Tu nie możesz wskoczyć, bo tu są aligatory. Choć podobno...
Jesteś pewien, że nie wskoczę?
Znaczy można podobno skakać po aligatorach, ale nie wiem, czy temu ufam. <laughs>
O! O! O!
<laughs>
Ty kur...
Się samo zamyka, nie da się tego zamknąć ręcznie.
Czy, czy chce ktoś spróbować, czy się da skakać po aligatora? A tu, tu nie można iść.
Ej, w teksturze.
Chodźcie tutaj. Co tutaj było w ogóle?
Nie wiem, a to jest but.
A, woda! <laughs> Never mind.
Ej, mam ładnego buta, biorę buta. Ej, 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 ej,
No kurwa, chłop tu się...
Eee, mam nowego kolegę.
Typie, ja chciałem...
nie.
Mam nowego kolegę.
Ej, fuck, cicho!
U, to jest bomba! To jest bomba! Uważaj! Szybko! Kurwa, to eksploduje! Dobra, czysto. Ty, ogólnie, Diego, ja będę robił F NAF cztery. F NAF cztery streams i będzie F NAF cztery nagrywańsko.
Tutaj bomba.
O kur...
Buta.
<laughs> Jak się zamknęło, jak się zamknęło idealne. Ty żyjesz, Diego?
No, wszyscy żyjemy.
Chodźcie. Mogłem odpalić trudniejszy poziom trudności.
Nie no, na początku jest łatwiej niż później.
Mam bandaż.
Mamy i tak pięć.
<laughs> A mogłeś tam wejść, jaki byś zdech i mielibyśmy problemy.
<laughs>
Aha, no nie, fajnie.
Oh
Fajnie się
Chodźcie,
God.
bawicie.
panowie. Musimy zwiedzać te, te mordercze pokoje.
A ja idę.
O, a to jest mężczyzna z butem.
Ja tam nie idę.
Straciłem buta.
Ja się tam boję, ja tam nie idę.
Mężczyzna z butem. O Boże.
To ten fioletowy.
O Jezus. Hmm.
Z tego mi co wiadomo, ten mężczyzna z butem był także fioletowy.
Nie wiem, ale idę prosto.
Jesteś zdrowy, kolego?
Aligatory.
<laughs> Nie pojebało cię to?
Ej, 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 kolego!
<laughs>
O kurwa, eksplodowałem go. O o zdechnął.
Oh shit.
Zenon, no i co zrobiłeś? No, dzisiaj jesteś odpowiedzialny za jedną śmierć.
No.
No, kolega eksplodował. I have the high ground.
Aha. O, jakiś ten. O, pierdolę, dobra.
<laughs> Hu, hu, hi, hi. O kurwa, ty widzisz, to jest tym?
Widzę, widzę.
O chuj. Szybko, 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 kurwa, szybko, szybko. O, o kur...
O, bo tam jest jakiś chłopa.
Wszystko będzie dobrze. Co, to, co cię nie zabije, to ci rozp*** psychę. No wskocz na tą minę, no wskocz.
Oprócz miny to ja tu będzie.
Oj, sorry panowie.
Aha.
Przepraszam, to było bardzo niemiłe.
I ile to leczy niby? A. Nie wiem.
Czy ty właśnie k***a zużyłeś bandaż?
Tak.
Czy ty jesteś zjebany?
Nie. Chciałem zobaczyć, ile to leczy.
O mój
But.
A kie- kiedyś nie wchodziło się w ogóle w dół?
Boże, go wywaliło. Tak, schodziło się w dół, bo oglądałem dzisiaj film L, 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 L. Nie, ja idę z Diegiem. Nie zostawiam go samego. Ja wiem, że on, on może być Sigma male, ale on w głębi duszy jest tylko zagubionym chłopcem.
Ja, ta, ja tam nie idę. Ja tam nie idę. Aha.
<laughs>
To fajna proces, y, ten.
O, ale fajny pokój. O kurwa. <laughs> Uj, uj, uj.
Może być.
Taka buta strasznie.
A, a ekipaż, co by ci się stało, jakbyś tam kurwa wszedł, nie?
Nic.
No jak to nic.
Nic.
A popatrz, co się dzieje, popatrz, co się dzieje, popatrz na sufit. Na sufit, popatrz.
O.
Troszkę by ci się umarło.
Na luzie bym przy...
Nie, on ucieka od nas.
Nie wiem, ale ja buta zgubiłem.
No.
Marnowałem buta na was. O! Ja tam się nie bawić nie będę. Drogi kolego, ja się sam bawić nie będę.
Dobra, jesteście kurwa pusie, jesteście pusie. O kurwa, uhuhuhu, majtki z drutu. No o kur...
<laughs> A widzicie moje H P?
E,
Ile mam H P?
Nie wiem, ale...
e, masz tak siedemdziesiąt pięć. Coś w tym stylu.
No dobra. Aki w ogóle nie zareagował na to, że się zaczął palić.
Kurwa. <laughs> Gdzie wy idziecie beze mnie, panowie?
To nie ciebie zamknęło, Aki.
Co?
To nie ciebie zamknęło.
Jak nie no?
No nie.
O kurwa, to ja zostaję sam.
Aha, to ciebie wzięło.
Zajebiście, panowie, nie?
<laughs> A ja chciałem tam iść.
Nie, po prostu się stopiłeś przez y, trujący deszczyk.
No tak, ale mnie za nagle zablokowało, bo chciałem iść do tego samego pokoju co ty, ale no cóż.
<laughs> Aż cię przybliżę. Wow.
Czekaj, no scope.
Wow. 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 What the hell?
A, bo to tam coś chodzi. O, siema. O, ty jesteś czerwony, ty chcesz mnie napier... Okej, to może... No nie, kurwa. Twoja mamusia.
Dziękuję.
Nie ma za co. A jaka epicka śmierć. Moment. No i...
Idę z nim się zabić, patrz.
O, wypuścił łom, Gordon Freeman, ja pier...
Ło? Nie da się go wziąć.
Gordon Freeman.
W sumie half dead, no. O kurczę. A, dobra, to szybki speedrun, nie? Aki. Speedrun. Aki, szybko.
Wo, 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 o!
To koniec, Aki. Mam lepszą pozycję. Spierdalaj. To ty byłeś wybrańcem. Powiedziano, że zniszczysz Sithów, a nie do nich dołączysz. Przywrócisz równowagę mocy, a nie zostawisz ją w ciemności.
No tam jest ziomek napierdalający się.
No, od, odsuń się.
Ziumek.
<laughs> Ziumek.
<laughs> Ziumek.
To jest ziumek.
To jest ziumek.
Ziumek.
A weź do niego podejdź, bo on coś nowego robi.
Uuu.
Ło, ale fajne.
Ojdź. Chodź tutaj. Tu można iść, Aki.
O.
Wow. Czy to Edward Gierek? Ed Edward Gierek? Czy to ty?
Ostatnio Aki wszedł do jego ogniska.
Gdzie jest nasz kolega Diego? <gasps> Kolega Diego został wskrzeszony.
Siemanko. O, tu z pewnością jest pokój, w którym nie umrę.
Siemanko. Hej, z tej strony Eleven.
Czas wejść od razu.
Natepłem mu na minę i... Upsi.
Jej! Przeżyłem.
Nie, nie, kurwa, nie, nie! Don't leave me here, Bobby!
Siema.
Muffin, don't leave me here!
Salut, goodbye.
<laughs>
Jak, jak ty to zrobiłeś? Halo? O, o Holender, da się tak.
A jak ty to, jak wy to robicie? O, faktycha.
A, to mrówki? Mrówki.
Ej, jeszcze żyjesz, wszystko jest okej. Fajny flash, nie? Ostatnio go dostałem w poprzedniej grze.
No, podoba mi się.
Taki tam delikatny.
No to zajebisty, stary, kurwa.
A, trzeba siedzieć, kurwa, z ringiem, który ci świeci na mordę cały czas.
Łe, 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 on mi bije.
O, dzięki, rzuciliśmy buty w tym samym momencie. Widzisz, jaki matching?
Jaki matching, jakby pokój się zamknął, to byśmy tych butów nie mieli. Antymateria. Hmm.
<laughs>
I byśmy nie, nie było nas. O!
<laughs>
Ale słuchaj, bardzo romantyczna śmierć wtedy. Dobra, lecimy, lecimy, kurwa.
Yo, I'm a fucking homosexual.
A ja tu umieram najprawdopodobniej. Okej, prawie zdechłem, ale nie zdechłem.
Faktycznie.
M.
Ja usłyszałem N.
M. No to źle usłyszałeś. Przepraszam, Diego, nie chciałem być taki niemiły, wybacz mi.
Cholera, umieram.
Nie, no mnie to pierdolło i nie zdechłem.
Wow, oj, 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 prawie się utopiłem.
Widzisz? Zostałem w tym pokoju, a eksplodowało. Jakoś żyję. O kurwa, bo to jest głęboka woda.
<laughs> Good job. Tak, żyjesz? Gdzie ty jesteś?
No, żyję, żyję, nie wiem, gdzie samochód prądowy.
O.
Wow! Coś mi tu wybuchło.
Weepy.
Dobra.
It's been so long.
Good.
O. Seks.
Co ty gadasz? Ja chciałem zwrot gry powiedzieć. <laughs>
Od gry. Zwrot, zwrot mojego prącia.
Nie no, jest git, jeszcze jakoś sobie tutaj żyję.
Ale masz stopy, Aki.
Koło was.
I'm a fucking homosexual.
I always come back.
Tak.
Usuń bak.
Nie!
O, patrz, no.
A
I see you.